Dzisiejsze zwierzątka, które chcę Wam zaprezentować, bardzo przypominają mi japońskich samurajów, a to właśnie ze względu na ich taką segmentowaną budowę, płaskie ciałko. Natomiast tak naprawdę z tymi wojownikami niewiele je łączy. Są to bardzo spokojne, bardzo łagodne zwierzęta, bardzo też ciekawe i myślę, że warto się nimi zainteresować. Krocionogi te, czy inaczej dwuparce, akurat pochodzą z Afryki. Są niezwykle spokojne, żywią się martwą materią, którą znajdują na dnie lasu i takie też warunki warto w terrarium im zapewnić. Także dorzucić troszeczkę spróchniałego drzewa, próchniałego dębu na przykład, tak, czy liście dębowe i dzięki temu będziemy mogli się cieszyć ich długą kondycją. Można próbować dawać im też owoce czy warzywka, ale z tego dość niechętnie korzystają. Powiedzcie, jak Wam się podobają te zwierzęta, czy też byście chcieli je hodować.